Siemaneczko wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale robimy fotele, pranie tapicerki, wkrętara ze szczotką gotowa, power clean rozrobiony 1 do 10, nalany do karchera. No i co, zaczynamy działać. Nie nagrałem Wam wygłuszania auta, bo po pierwsze pogoda już była taka niezbyt fajna, że musiałbym cały czas przestawiać tą kamerę. Byłoby za dużo z tym roboty, także wybaczcie, ale robimy z fotelami. Zaraz zobaczycie, jak zejdę, jaki ten fotel jest zajechany. Normalnie aż się świeci. I jedziemy z koksem. Zaczynamy. Pompka załączona. Zlewamy sobie najpierw, zacznę od tego, widzicie, jak się to całe świeci. Wkrętareczka. Jako że jest to tak zajechane, przelewamy to jeszcze raz i poczekam chwilkę, niech sobie to poleży. Także ja zaraz do Was wracam, niech sobie to chwilę poleży. No dla Was w sumie sekunda. Dobra, chwilka minęła. Całe auto ogólnie będzie prane power cleanem i potem będę wypłukiwał Norisem, tak jak zawsze. Także mogę Wam z całego serca polecić ten produkt. Obydwa, jakby nie było. Nie jest to żadną reklamą, nikt mi za to nie płaci. Zobaczę, jak to w ogóle w kamerze wygląda. To jest różnica. No jest różnica, już się tak nie świeci. No ale wiadomo, przelewamy dalej i rzeźbimy.
Dobra, jeszcze moment. Dobra, moi drodzy, tutaj sobie rozrobiłem Power Cleana w troszkę mocniejszym stężeniu. Nie powiem Wam jakie, bo jest to na oko. Żeby wzmocnić to, żeby było jeszcze lepiej, szybciej to szło. Już mam tu rozrobione, naprawdę, jest to na oko zrobione. Przyleję, żeby to było bardziej mokre. Teraz Wam tu przelecę, powiedzmy, taką połówkę, żebyście mniej więcej widzieli różnicę. Nie chcę, powiedzmy, nagrywać materiału z połowy, żeby sam materiał był z samego jednego fotela. Potem najwyżej się jeszcze przełączę do Was, jak będę robił kanapę. O. Jeszcze raz przelewam, daję temu chwilę poleżeć, że tak powiem. Dajmy temu chwilę po prostu czasu, psiknę sobie jeszcze. Potem to wszystko tak będzie wypłukiwane. Także zostawiam to na chwilkę i zaraz do Was wracam. Sekunda dla Was. Dobra, chwilę sobie to odpoczęło.
Mam nadzieję, że w kamerze widać różnicę. Wiadomo, że to też teraz jest mokre. Ale tak jak Wam powiedziałem, przełączę się do Was, jak będę miał fotel gotowy, a potem najwyżej zacznę robić kanapę. Dobra, moi drodzy, fotel jest gotowy. Tutaj jest taka biała kropka, którą będziecie widzieć. Jest to jakaś farba albo coś skapło i po prostu wypaliło, bo jest to widać, że to jest to wypalone tak jakby w materiale. Co jeszcze? Zostało mi tylko przelać go Norisem. A Norisa mam w opryskiwaczu ciśnieniowym. Opryskam go, wyciągam, wezmę sobie jeszcze kanapę, siedzisko z kanapy. Pokażę Wam też, jak sobie to piorę. No i potem najwyżej przejdziemy do wnęk auta, ale wnęki już będę raczej nagrywał jutro. Także film wpadnie dopiero gdzieś za 2-3 dni. Wy go oczywiście już oglądacie, ale przynajmniej będziecie wiedzieć, jak to działa. Przynajmniej w moim wypadku. No i dobra, moi drodzy, przejadę, pokażę Wam najwyżej jeden tapet, ten element. Po prostu ten film typowo z prania trwał bardzo długo. Tak jak z rozbierania tego auta. Dobra, jeszcze APC. APC to teraz to dorobię, no. Dobra, bo Power Clean jakby nie było jest środkiem do wszystkiego. I jakby jest APC, no, ja go traktuję też jako APC. Idziemy, wzmocnimy sobie po prostu efekt, żeby to było jeszcze mocniejsze. Dobra, szczoteczka. Jeszcze tu dopsikamy na ten maraz. Tak to będę za chwilę czekał, żeby to sobie poleżało. Dobra, przelewam jeszcze raz, chwila przerwy, żeby poleżało.
Dobra, chwilka przerwy, niech sobie to podziała. A jeszcze chciałem wam pokazać, w takim opryskiwaczu mam właśnie Norrisa wlanego. Jest rozrobiony. Jedna nakrętka na 4 litry wody. Tak jak standardowo. Dobra, zaraz się widzimy. Dla Was sekunda, jak mi to powiedzmy chwilę sobie poczeka. Moment, bo sprawdzam tylko, czym się ja nagrywamy. Dobra, chwilkę sobie to poleżało. No i wyciągamy. Widzę, tu mamy jakieś bardzo tłuste plamy. Także tego już Wam też nagrywać nie będę, bo naprawdę nie chcę, żeby ten materiał trwał bardzo długo. Ale odpalę sobie parownicę i zrobię sobie to parownicą. To jestem opryskiwaczem. Malasił się tu. Dobra, tak jak wam powiedziałem, ja kamerkę wyłączam, działam sobie poza kamerką. Potem będziemy się widzieć w aucie. O! No i dobra, tak jak wam powiedziałem, robimy plasticzki w środku. Mam zaś Power Cleana rozrobionego. Środek jakoś tak bardzo nie jest brudny, jeśli chodzi o plastiki w porównaniu do całego auta, całej tapicerki. No ale zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, aż tak nie wygląda, ale proszę bardzo.
No i dobra, moi drodzy, a to poskładane. Prezentuje się to tak. Może coś widzicie, bo jest straszne słońce. Tu mam rzeczy, które były używane do wygłuszania. Także, moi drodzy, autko gotowe. Jak widzicie, jestem w domu, bo nie nagrałem Wam zakończenia podczas, powiedzmy, roboty, bo starałem się, żeby to auto było zrobione w miarę normalnym czasie i tak zajęło mi to ogólnie wszystko tydzień, bo robiłem to po czasie pracy, że tak powiem. Z pracy przyjechałem do domu, zjadłem, szedłem do garażu, wracałem wieczorem, zjeść, wykąpać się i do wyra. Tak wyglądał ostatni tydzień, ponad tydzień, bo tam było chyba tydzień i chyba kilka dni, nieważne. No i tyle, no. Mam nadzieję, że takie filmy Wam się podobają. Jeśli Wam się podobają, zostawcie łapkę w górę, komentarz piszcie, zostawcie suba. No i co? Do następnego, trzymajcie się. Nara.